Dzień dobry, jestem X Z G D dwa zero i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest kolejny odcinek z Minecrafta. I sorry, że dawno nie było odcinków z Minecrafta, ale to yy, tamten świat sobie usunąłem, usunąłem przez pomyłkę. Yy, I teraz zaczynam na całkiem nowym świecie. Ja się nie, i dopiero nie, przed chwilą go zrobiłem. Yy, tutaj, a, znalazłem wioskę. I właśnie tutaj chodzę trochę i na razie nic nie znalazłem praktycznie w tej wiosce. Ja tam się gdzieś zrespiłem tam. No coś mało to wioska. Mm. Właśnie piszcie w komentarzach, czy jakie... Yy, piszcie w komentarzach propozycje na następne odcinki też z Minecrafta i ogólnie swoje propozycje, co mógłbym nagrywać. Tak to w sumie chcę wiedzieć, co wy chcecie. Napiszcie też w komentarzach, czy w końcu jestem na nowym świecie, czy tamten wam w ogóle pasował. Wow, chcę też to wiedzieć. Gdzie? O, jest koniec. Słyszałem zombie. Aha, trofeum dostałem. Jakieś dziwne dźwięki słyszę. Ja to chyba sprawdzę, bo przed chwilą jeszcze tutaj coś trochę chodziłem, gdy znalazłem tą wioskę. Ale chyba nic tu nie ma. No. Ewentualnie ogarnę łóżko. O. Dobra, idę, bo nic tu nie ma w tej wiosce, tylko jedna skrzynka. A to ja brać nie będę, mam jedzenie. Dobra, gdzie iść? A tam idę. Mam nadzieję, że szybko jakieś miejsce fajne znajdę. W sumie tu jest fajnie, ale... Hmm. Ludzie, tam coś się nie generuje w ogóle. Nie wiem, czy wy to widzicie. Kolejna wioska. Przez chwilę się tam w ogóle wydawało mi się, że tam w ogóle nic nie ma. Ale nie, po prostu chyba pszczoła. Jeszcze nie widziałem ich w Minecrafcie.
Co jak się ją uderzy? A, nie. To już wiem, że lepiej ich nie atakować. Ściga mnie dalej? Ludzie, jakie to głupie było. Dobra, chyba już mnie nie atakuje. A do tamtej wioski w sumie zajrzę. Może tam będzie przynajmniej kilka skrzynek. Jakieś bagna. Jakieś lasy. Co tak dużo tych pajęczyn? Nie wiedziałem, że tak jest. Co to? I co to za... What? Idź, krok. Nie słysz... Nie widziałem jeszcze takiej struktury. Że pajęczyny. Tak jakby opuszczona wioska, albo nie wiem, jakby... O nie. To by mnie nie zauważył. Nie zauważył mnie. Ile tu tych pajęczyn? Tu mogę zgadnąć. Wydawało mi się, że widziałem wieśniaka, ale nie. Ludzie, jak mnie przestraszył. Kolejny. Myślałem, że jeszcze kolejny. O, lis. Ich też nie widziałem. To mnie coś nie atakuje. O nie, noc. Zobacz, tam jeszcze co jest. Póki mam jeszcze trochę czasu. O, więcej lisów. Jeszcze, jeszcze lisa w ogóle nie widziałem w Minecrafcie. Jak go zaatakuję, to co zrobi? Ale ma dźwięki dziwne. Nie, nic, po prostu przede mną ucieka. Aha. No ludzie. A co on wyjdzie?
No i sobie, nie widziałem jeszcze takiej wioski opuszczonej. Nie wiem, tam jeszcze jakieś zombie łażą. Kolejne lisy. Tam coś jest. Tam zombie łazi. Ciekawe, czemu to jest tak opuszczone. Jakiś zombie łazi kolejny. Ile tych zombie tu jest? O nie. Nie ma miecza, żeby się tego pozbyć. No tak, o nie, jeszcze niżej jest jeszcze pajęczyna, naprawdę. Jak wolno. Byle w to nie wpaść, byle w to nie wpaść. Eee. O dobra, nie wpadł. Tu nie wejdą? Ludzie, jak mnie przestraszył. Lepiej na górze, bo boję się, że mi tu wejdą zombie albo creepery, co gorsza. O, tu mi nie wejdą. Jak to zbyt daleko? O. Mam nadzieję, że coś mi tu nie wyskoczy. No to widziałem zombiaka chyba. Tam łazi jeszcze. Myślałem, że mnie podpalił. Tu coś jest. Nie. Nic ciekawego. Przydałoby się w końcu ściąć jakieś drzewo. A lepsze to niż nic.
Hmm, chyba takiego nie chcę. O. Dobra. Dobra, chyba powoli będę kończyć ten odcinek, bo, bo tak patrzę i chcę, żeby teraz trwały tak krócej te odcinki, jak może po dziesięć minut. Yy, taki kolega mi mówił właśnie, że yy, że fajnie jest oglądać jak dziesięciominutowe odcinki. No tak mi mówił. Może to prawda. O nie, pająk. Yy, dobra, to piszcie komentarze, subskrybujcie, zostawiacie łapki, łap, łapki w górę. Yy, następny odcinek, nie wiem, może jutro wyjdzie. Może też z Minecrafta. Yy, do widzenia.